Cześć! Tym razem spróbuję Wam pokazać w praktyce, jak wygląda obsługa Fenixa podczas treningu biegowego. Na początku idziemy na zwykły biegowy trening. Co robimy? Start, bieg. Przez moment szuka nam sygnału G P S, jak również szuka nam, e, czujnika tętna. Czujnik tętna jest gotowy. G P S nadal się lokalizuje. G P S gotowy. Tak naprawdę w mieście trwa to od kilku do kilkunastu sekund. W lesie, w górach czasem łapie go trochę dłużej, ale, ale tak naprawdę nigdy chyba dłużej niż pół minuty nie czekałam na sygnał. Chcemy rozpocząć trening. Startujemy i to, co widzimy na pierwszym ekranie, to są oczywiście dane, które sobie ustawiliśmy, że chcemy widzieć. Przyciskiem down przechodzimy do kolejnego ekranu i widzimy kolejne dane. Tego tutaj jest, ekranów możemy ustawić dziesięć. Tak naprawdę to nie jest aż tyle potrzebne. Jeżeli z jakichś przyczyn chcemy się zatrzymać, możemy wyłączyć stoper i przerwać na chwilę nasz trening. Pauzujemy go. O, i uruchamia nam się menu. W menu mamy opcję wznów, wtedy od nowa uruchamiamy stoper. Zapisz, odrzuć, track back, jeżeli chcielibyśmy wrócić po swoim śladzie, oraz wznów później. My póki co wybieramy opcję wznów i lecimy dalej. To, na co na pewno należy zwrócić uwagę, to że w trakcie treningu, jeżeli uznamy, że na przykład prezentacja danych na pierwszym ekranie nam nie odpowiada i chcielibyśmy widzieć coś innego, możemy to sobie w każdej chwili zmienić. Przyciskamy środkowy przycisk z lewej strony i w ustawieniach bieżącej aplikacji ekrany danych, ekran pierwszy i tutaj możemy sobie po kolei pola ustawiać, po czym wracamy bez przerywania do naszego O, treningu. Jeżeli nasz trening już nas zmęczył, chcemy skończyć, ponownie wciskamy przycisk Start Stop. Czekamy chwilę, aż uruchomi się nasze menu. Nie chcemy wznawiać, chcemy zapisać. Zapisujemy. Czas odpoczynku trzydzieści cztery godziny. No tu oczywiście po trzystumetrowym biegu nie należy traktować tego zbyt poważnie. Możemy albo przyciskiem gotowe zatwierdzić i, i wyjść całkowicie z menu, albo podejrzeć sobie nasz trening. Tutaj już w podręcznym menu możemy sobie podejrzeć dystans, czas, kalorie. Możemy również tętno nasze i no tu akurat nie mieliśmy gór, ale też możemy ilość przewyższeń, jakie zrobiliśmy na danym treningu. Wychodzimy z tego. Oczywiście, jeżeli chcemy w późniejszym terminie wejść sobie do historii, możemy z menu historia aktywności. No i tutaj widzimy dziś, niedziela, sobota, piątek. Możemy sobie wszystko ładnie i bez problemu. Teraz, kiedy zwykły trening już potrafimy sobie uruchomić, zakończyć, podejrzeć, spróbujemy wejść i przeprowadzić taki trening, który wcześniej stworzyliśmy sobie na koncie Garmin Connect i wysłaliśmy go do naszego zegarka. Przytrzymujemy przycisk Up, treningi, moje treningi. Ja nazwałam nasz trening testowy. Możemy go rozpocząć, najpierw możemy go podejrzeć. Mamy trzy kroki. trzysta metrów rozgrzewki w tempie sześć piętnaście do sześć trzydzieści, później bieg dwieście metrów w tempie pięć czterdzieści pięć do pięć pięćdziesiąt dziewięć i na końcu ćwiczenia rozluźniające przez jedną minutę. Tak wygląda nasz trening i rozpoczniemy go. Wybieramy aktywność bieg, używa bieg, czekamy chwilę, aż się odnajdzie, włącz stoper, aby rozpocząć trening. Już mamy G P S-a odnalezionego, także nie ma potrzeby czekania i rozpoczynamy nasz trening. On nam pokazuje, na początku nam pokazał rozgrzewka trzysta metrów w takim tempie, jakie sobie narzuciliśmy. Teraz tak, tempo trzynaście czterdzieści pięć na niebiesko się świeci, znaczy, że biegniemy zbyt wolno do tego, co sobie zaplanowaliśmy. Musimy zatem przyspieszyć. dziewięć trzydzieści pięć, nadal za wolno.
siedem trzydzieści dwa jest lepiej, ale ciągle za wolno. sześć czterdzieści sześć. W żądanej strefie. Biegniemy z odpowiednim tempem. Jest ok. Jeszcze osiemdziesiąt metrów. Teraz za szybko. Dźwiękiem nam sygnalizuje, że będziemy zmieniać część treningu. Teraz mamy bieg dwieście metrów. Tempo takie jak wskazane. Przyspieszamy. pięć czterdzieści. Biegniemy trochę za szybko. Zwalniamy. W żądanej strefie jest ok. sześć zero dwa. Teraz biegniemy trochę za wolno. Jeszcze siedemdziesiąt metrów. Za wolno, świeci się na niebiesko. Ćwiczenia rozluźniające minuta. Tak naprawdę to takimi ćwiczeniami może być rozciąganie, może być jakiś spokojny bieg. Możemy sobie to dowolnie regulować. O, o tym, w jaki sposób stworzyć taki plan, mogliście już przeczytać w moim poprzednim wpisie. Teraz staram się po prostu pokazać, w jaki sposób to wygląda od strony użytkowej. Jeszcze trzydzieści sekund nam zostało ćwiczeń rozluźniających. To się rozluźnijmy. Okoliczności przyrody całkiem nie najgorsze, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w Krakowie.
Całkiem niedawno odkryte przeze mnie zresztą tereny tuż pod domem. To mnie bardzo cieszy. Ostatnie sekundy, piszczy. I co nam pokazuje? Trening zakończony. Cieszy się razem z nami. I teraz tak naprawdę mamy opcję albo po prostu zakończyć nasz trening, albo go wznowić. Jeżeli go wznowimy, to mm, po prostu możemy w dowolnym tempie kontynuować dowolną ilość kilometrów. Nie ma to żadnego znaczenia. My zapisujemy. On nam się zapisuje. Znowu czas odpoczynku trzydzieści cztery godziny. On w tej chwili też jest nie, nieadekwatny do wysiłku. Znowu możemy podejrzeć albo kliknąć gotowe i wszystko.